Witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Tomek Kwieciński, jestem jednym z trenerów klubów Futuro i chciałem Cię w tym nagraniu zaprosić na nasze najbliższe szkolenie, które będzie dotyczyło tematu zaradności życiowej, wychodzenia z różnego rodzaju kryzysów, wychodzenia z różnego rodzaju problemów. No i na tym szkoleniu, które odbędzie się już za tydzień, 29 czerwca w sobotę w Warszawie, 30 czerwca w niedzielę w Krakowie. Na tym szkoleniu będziemy Ci tłumaczyć, w jaki sposób radzić sobie z różnego rodzaju problemami w życiu, które każdy z nas, podejrzewam, że miał i kiedyś będzie miał. To są kryzysy dotyczące czasami związku, czasami jakichś innych relacji, czasami kryzysy zawodowe związane z pracą, czasami kryzysy egzystencjalne związane z tym, w jaki sposób postrzegamy swoje życie i jego sens. Czasami kryzysy związane z jakimś wypadkiem, którego nie przewidzimy, typu kataklizm, wypadek samochodowy czy cokolwiek w tym stylu. No i ludzie mają najczęściej duże problemy w takich sytuacjach, bo nie potrafią sobie z takimi sytuacjami poradzić, ponieważ nie żyjemy już w czasach wojny, gdzie każdy może zginąć każdego dnia tak naprawdę i jesteśmy do takich rzeczy wtedy przyzwyczajeni, tylko żyjemy w czasach, które są generalnie bardzo spokojne. Nie jesteśmy nastawieni na to, żeby sobie radzić z kryzysami. I my właśnie o takich rzeczach będziemy mówić. Co zrobić konkretnie, kiedy się pojawia problem. W jaki sposób myśleć, w jaki sposób nie myśleć, na których rzeczach się skoncentrować, których rzeczy unikać, w jaki sposób radzić sobie z uczuciami różnymi, w których momentach je olewać i po prostu na nie nie zwracać uwagi, a w których momentach je integrować i się im przyglądać, w jaki sposób sławni ludzie, którzy osiągnęli wielki sukces, radzili sobie z takimi kryzysami, w jaki sposób do tego psychologia podchodzi, w jaki sposób do tego my podchodzimy, w jaki sposób my rozwiązujemy swoje problemy. W Warszawie będę prowadził wraz z Adamem Dębowskim, którego prawdopodobnie znacie i serdecznie zapraszam na to szkolenie. Podejrzewam, że będzie to ciekawe połączenie dwóch trenerów, którzy mają trochę inne style i trochę inne doświadczenia. W niedzielę prowadzę sam w Krakowie. Także zapraszam, zobaczcie, do którego z tych miast macie bliżej i mam nadzieję, że się tam zobaczymy.